Kochani, to znowu ja, Ewinka Monster Mont i nie, teraz nie ma odcineczka z waszych komentarzy, tylko pójdziemy odebrać dzisiejszy prezent, czyli 20, za 4 dni Wigilia. I ogólnie sobie wymyśliłam tak, bo tych komentarzy jest mega dużo, że do końca roku wszystkie komentarze nagram i po prostu codziennie będę po dwa filmiki z waszych komentarzy, bo ich jest mega dużo, a ja się nie wyrabiam. Więc tak, ja jeszcze codziennie dla was muszę nagrywać otwieranie prezentów, więc to jest dla mnie trudne. Dzisiaj jest dzień 20, więc otwieramy. Czekajcie. Ukryj konia i ukryj innych. Robię sobie zdjęcie tego kodu. No i tak. Taki jest dzisiaj kodzik. Dzisiejszy prezencik. Więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia do jutra.